Witaj. Zanim przejdę do kodów mądrości mówiących o uczuciu miłości, pragnę o niej powiedzieć kilka słów. Czym ona jest, a czym ona nie jest. Miłość. Gdy miłość postawisz ponad potrzebami i uczynisz ją najpotężniejszą mocą swego życia, wówczas nic ciebie nie pokona. Wówczas stajesz się naczyniem napełnionym miłością, którym napełniasz się każdego dnia, obdarzając siebie tą piękną energią i każdego napotkanego człowieka. Moc miłości zdolnej do uzdrawiania, wyzwalania od brzemienia nienawiści oraz przekraczania cierpienia to zagadnienie szeroko omawiane w dziełach dawnych mistrzów. Jednym z nich był suficki poeta z trzynastego wieku, Rumi. Bardzo pięknie podsumował on nasz związek z tą uniwersalną mocą. Twoim zadaniem nie jest szukanie miłości, lecz szukanie i znalezienie wszystkich przeszkód, które przeciwko niej wzniosłaś. W tych wymownych, a zarazem prostych słowach Rumi przypomina nam, że miłość i jej moc zawsze były w nas obecne. Nasze zadanie polega na odkryciu w sobie wszystkiego, co miłością nie jest. Tych murów oddzielających nas od innych, tych blokad emocjonalnych, czy traum z przeszłości, które odgradzają nas od miłości do samych siebie. Gdy je odnajdziemy, uświadomimy i rozpuścimy, zostaje w nas tylko czysta miłość. Miłość też jest pięknym aktem przebaczenia. Moc przebaczenia była znana od dawien dawna. Dzięki mocy miłości możemy uwolnić się od przeszłości i zawsze zacząć od nowa. Uświadamia nam to, że w głębinach miłości i przebaczenia, które to miłość umożliwia, kryje się klucz. Klucz do zrzucenia emocjonalnego brzemienia i uwolnienia się od traum przeszłości. Dotyczy to zarówno nas samych, jak i całych rodzin, a nawet narodów. Powód jest prosty. Wydarzenia z przeszłości są częścią naszej teraźniejszości. Dopóki nie znajdziemy sposobu, by cofnąć się do przeszłości, do tego, co dobre i złe, i dopóki nie rozpuścimy, nie uzdrowimy, nie przebaczymy przeszłych traum, nasza prywatna i zbiorowa historia będzie nam tkwiła jak niewidzialny kolec.
Akt przebaczenia rozumiem jako akt osobisty, który ma na celu przede wszystkim własne uzdrowienie. Przebaczenie nie usprawiedliwia cudzych czynów. Nie oznacza ono również, że powinniśmy powiedzieć drugiej osobie, iż zostało jej przebaczone. Nie oznacza również także, że powinniśmy zapomnieć, co się stało, ani pozbyć się poczucia utraty zaufania, czy też naruszenia granic fizycznych czy emocjonalnych. Ale przede wszystkim jest ona przeznaczona dla osoby, której się wybacza. Jest przebaczenie, które dotyczy nas. Przebaczenie jest aktem miłości wykonywanym zawsze, przede wszystkim w pierwszej kolejności dla siebie. Przebaczając, akceptujemy realność tego, co się stało i znajdujemy sposób, by żyć, będąc z tym pogodzonym. Przebaczając sobie, naturalnie uwalniamy się z tego ciężaru i naturalnie czujemy miłość do nas samych. Zdejmujemy z siebie tę niewidzialną ścianę, która zasłaniała nam odczuwanie tego uczucia do siebie. A odczuwając miłość i akceptację i wybaczenie w sobie, naturalnie pragniemy również wybaczać drugiej istocie, ponieważ wszyscy jesteśmy jednością i każde nasze uczucie wpływa na każdego człowieka, którego napotykamy na swojej drodze, począwszy od bliskich po każdą inną istotę. Jesteśmy miłością. Jesteśmy stworzeni z miłości, dla miłości, bo jesteśmy jej czystą esencją. Zapraszam do kodów mądrości dotyczących uczucia miłości.